Witam ponownie, ale już w drugim odcinku Let's Play Minecraft. Jeszcze nie dodałem pierwszego, ale jak już nagram te cztery lub pięć, to będą, to już wszystkie naraz wsadzę. Dobra, szukamy tych głupich owiec, żeby dały nam w końcu w końcu te wełny. No już, bo mi się nie chce całą noc siedzieć, czekać. Jak nastanie dzień, to włączę na easy i już nie zmieniam. No chyba, że coś się złego stanie dla mnie. Jak wielki spadek H P lub creeper. Baza wybudowana, baza już wybudowana. Ale jeszcze nie ma piecyka w nim, nic, tylko toolbox. Chyba nigdzie nie ma owiec. Więc wracamy do bazy, a ja zrobię cięcie i włączę, jak już będzie dzień. O, świnki. Jest owca. Się zadomowiły koło mojego domu. Trzy, proszę. Sknera. Dobra. Idziemy robić mieczyk i po, powybijamy trochę świnek na bekon. Dobra. Tak się robi miecz. Jeden patyk i dwa kamienie lub co wolicie. Okej, idziemy. O, już, już robi się dzień, więc nie będę robił cięcia. Kurczak ma szczęście, bo nie poluje na ciebie. Świnki, też toś. Więc, o, widzimy brązową owcę. Jak nikt jej nie widział, to jest upt, to jest owca z update'u jeden cztery. Dawaj wełnę. Ty czarna owca. Jak już jest dzień, to owce są. Jak była noc i potrzebowałem, to nie. Jak już widzicie, mniej laguje. Się świat zrenderował trochę. Gdzieś więcej świnek. O, krowa.
No właśnie, trochę krówek powybijamy, żeby zrobić sobie zbroję albo hełm. Albo co, co tam, cokolwiek. Co się da. Ze skóry. Właśnie skóra jest z krowy, jak zauważyliście. Kaczki się bawią. Te wszystkie. Jakie te zwierzęta są irytujące. O, tam idziemy, mie-, mieliśmy zebrać trzcinę. Trzcinę w poprzednim odcinku. Shit. Idziemy. Tam jest więcej. A się fajny, fajny świat zrenderował. Nie będę musiał latać po trzcinę. Ciekawe, czy kaktusy też są. Następny odcinek może będzie z tekstur packiem H D. O, kolejna świnka. Dawaj dwa. Jedno. Kolejna. Nie skacz. Kolejna. Ale dużo świń. Dwa. Dawaj. Dziękuję. Dziwne. No, kol-, więcej trzciny. Mhm. Tam cień duży. No właśnie, jak widzicie takie coś, to trzeba rozwalić tylko jednego klocka. Zademonstruję. Ten cień jest od drzewa, chyba. Bo, bo takie masywne drzewo, więc nie wiadomo. O właśnie, widzieliście? Tak trzeba, żeby już takiego cienia nie było. Jest git. O, widzimy węgiel. Weźmiemy trzcinę i trochę węgla zbierzemy. Więcej pochodni i do kominka się przyda. No tam jeszcze węgiel. Dużo węgla jakoś. I trzciny. Jeszcze nigdy mi się taki świat nie trafił. Gdzie szczęście przynosicie mi ludzie. Dobra. Teraz gdzie jest nasza baza?
Bym zrobił kompas, ale niestety nie mam żelaza. Ale szczęście. Ma się, ma się farta. Ale węgiel wszędzie jest. Więc te, tak się trzeba się cieszyć. Dobra, fajnie. Zgubiliśmy się. O ty nie. Ale za, zaraz zbierzemy. Ciekawe. Jeszcze nie jestem na easy, więc nie muszę się bać. I fajnie. Woda. Nie no. Gdzie my jesteśmy? Nie będę ginął, bo tyle rzeczy zmarnuję. Ale już mieliśmy drzewa kosić. Ale nie będę kosił, póki nie znajdę domku. Bym musiał przejrzeć filmik, w jaką stronę poszłem, ale nie. Nie chce mi się. Tak szybko zgubiliśmy się? Ciekawe. No, to jest ciekawe. Jakiś cave. Nie bierzemy na easy, ponieważ potrzebuję żelaza. Ło. To było straszne.
Nie ma żelaza. Skopiemy w górę. Jak widzieliście, wiem, tak wiem, zostawiam sobie pochodnie, ale tak już przyzwyczajenie. No, to tutaj ta droga idzie. To jest śmieszne. Dobra. Już dobre dziesięć minut nagrywam. Zaraz kończymy. Jak na złość nie ma żelaza. Bo cobblestone zużywam. Jeszcze z pięć minut nagram i lecę. Myślałem, że to tutaj podobne miejsce było. Idziemy dalej. Chyba wiecie co? Chyba będę musiał zginąć. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem. A nie, jednak nie. Uch, znaleźliśmy się w końcu. Tu mamy pochodnie. To domek jest gdzieś tutaj. Tak jest. Nasze ukochane drzewo. Dobra, to ja znowu kończę. Zaraz znowu będę, spotkamy się. To na